Przyłapaliśmy cię, gnojku.
Ale o co wam chodzi?
Czy słońce, czy deszcz, tu zawsze jest błoto. Wreszcie wiemy dlaczego. Widzieliśmy, jak wylewałeś pomyje przed warsztatem.
Przywidziało wam się.
No, to jak to wytłumaczysz? Nieważne, czy leje, czy słońce przypieka przez tydzień. Tutaj zawsze jest błota po kostki.
Nie moja wina, taki mamy klimat.
Ci dam klimat zara. Co rano wylewasz pomyje, tu i przed naszym warsztatem, żeby ludzie sobie buty brudzili i do ciebie przychodzili czyścić.
Panowie, to są jakieś spiskowe teorie.
Zaraz ci tę teorię spiszę pasem na dupie. Dawać go!
Zostawcie go.
A ty co za jeden?
Jego ojciec. I nie pozwolę wam go tknąć.
Bzdura! Znałem jego ojca. To był kanciarz i oszust, tak jak synalek.
Ja go zaraz nauczę uczciwości. Nie będzie więcej paskudził pod naszym warsztatem, tylko po to, żeby ludzie u niego buty czyścili. Weź ty się lepiej odsuń, człowieku.
Nie ma mowy.
Nie? To proszę bardzo. Możemy i tobie przy okazji spuścić manto. Mnie...
Wiedźmin. I radzę wam wrócić, skąd przyszliście.
Myślałem, że wiedźmini to przed potworami bronią, a nie chronią oszustów.
Ten mały jest mi potrzebny. Muszę z nim porozmawiać.
Gadaj sobie z nim ile chcesz, ale po tym, jak mu skórę wygarbujemy. Odstąp!
Nie ma mowy.
Nie? To proszę bardzo. Możemy i tobie przy okazji spuścić manto. My...
Nic wam do tego. Ale póki tu jestem, nie tkniecie dzieciaka.
Tak? To wrócimy, jak sobie pójdziesz.
Spróbujcie, a znajdę was.
Grozisz nam?
Tak. Zostawcie małego w spokoju. I wynoście się stąd.
Oż ty. Nie będzie obwieś z północy nam to wyżej srał niż dupę miał. Najpierw obijemy gębę jemu, a potem zajmiemy się szczeniakiem. Dawaj, na niego!
Nie ma takiego życia. Koniec imprezy.
Nogi ci połamiemy, przybłędo!
Odechce ci się pomagać.